Umowa o swobodnej wymianie młodzieży między Kanadą i Polską obowiązuje od kilku lat. Dotyczy osób od osiemnastego do trzydziestego piątego roku życia. To fantastyczne, że młodzi Polacy mogą przyjeżdżać do Kanady z prawem do pracy. My sprawdziliśmy, co niepokoi osoby, które skorzystały z takiej możliwości.
I was able to sign with the Minister uh, of Science and Higher Education the Youth Mobility Agreement, which will allow young people, students uh, of student age, to come between our two countries, to travel, to work, to study, and to learn each other's cultures and norms, and to learn about the geography and the arts and all the different things that make each country so wonderful.
Tak mówiła w dwa tysiące dziewiątym roku minister Diane Finley, która podpisała w Warszawie umowę o swobodnej wymianie studentów między oboma krajami.
Ja myślę, że jest to ogromna szansa dla młodych ludzi, żeby nie tylko w, w, wesprzeć się może i finansowo, ale żeby swoje, żeby się czegoś nauczyć, żeby się dokształcić, żeby odbyć staż. Jest, jest, umowa daje dużo możliwości w obie strony.
Umowa grupuje młodych ludzi w trzy kategorie. Pierwsza dotyczy studentów, którzy mogą przyjechać do Kanady i studiować na zasadzie wymiany między uczelniami, ale oczywiście za naukę muszą zapłacić według cennika dla międzynarodowych studentów. Druga grupa to osoby, które chcą przyjechać do Kanady trochę pozwiedzać i trochę popracować. Trzecia to młodzi profesjonaliści, którzy potrafią zaaranżować sobie pracę tutaj w swoim zawodzie na okres jednego roku. Do tej grupy należy Patrycja Płocka, która sześć miesięcy temu przyjechała tu z Wielkiej Brytanii.
Dostaje się pozwolenie na rok, żeby pracować i żyć w, w Kanadzie. Jest to świetne. Nie, niekoniecznie um, trzeba być związanym z jednym pracodawcą, tak jak to wygląda na typowym work permit. Czyli daje to takiemu przyjeżdżającemu dużą swobodę, że może spróbować tego i tamtego, trochę pojeździć, trochę pozwiedzać, pozwiedzać kraj, więc to jest fantastyczny program. Po roku um, pracy na cały etat w Kanadzie można ubiegać się o taki stały pobyt. No oczywiście można wyjść za mąż, ożenić się, jeśli ktoś, <laughs> komuś się poszczęści.
Małżeństwo to chyba najlepszy ciągle pomysł na pozostanie na stałe. Kłopoty bowiem zaczynają się, gdy upłynie rok przewidziany na pracę, a osoba chciałaby pracując starać się o pobyt stały. Z jednej strony do złożenia papierów wymagane jest przepracowanie roku w Kanadzie, z drugiej po upływie tego roku trzeba wrócić zaraz do Polski, a co za tym idzie stracić pracę.